Drugi dzień targów C E D dwa tysiące dwadzieścia dwa w Łodzi, to jest studio C E D, a ze mną kolejny gość Michael Strachanowski. Witam serdecznie, człowiek petarda, człowiek, który doradza lekarzom dentystom, praktykom w zakresie marketingu stomatologicznego.
Miło mi. Tak, zgadza.
Zgadza się wszystko na razie do tej pory.
Wszystko się zgadza, dokładnie.
Ja mam pytanie takie slangiem młodzieżowym, przecież jesteśmy młodzi. Czy dentyści polscy umieją w marketing stomatologiczny, twoim zdaniem?
I tak i nie. Dlatego, że moje doświadczenie wywodzi się z prowadzenia własnej kliniki w Londynie przez wiele lat. I po prostu próbowałem dotrzeć do wielu pacjentów różnymi sposobami. I teraz, gdy dwa lata temu praktycznie większość czasu spędzam w Polsce i obserwuję ten rynek stomatologiczny, zauważyłem, że większość dentystów, ja bym tak nawet stwierdził, że dziewięćdziesiąt pięć procent dentystów, czy może bardziej gabinetów stomatologicznych, nie potrafi w dobry sposób zaprezentować swoich usług. Czyli tak powiedzmy to, że nie potrafią sprzedać tego, co robią, robić tej otoczki. Jest część, która robi to bardzo dobrze i, i, i trzeba to, to też, też powiedzieć, że no naprawdę bardzo dobrze robią, pokazują to, bo ja uważam, że każdy dentysta czy każdy gabinet powinien się promować w jakiś sposób, pokazywać, co robią, jakie prace, po to, żeby przyciągnąć pacjentów do siebie, że, że, że pacjenci mogą skorzystać z danej usługi, wiedząc, że to jest dobre miejsce. Tylko wiadomo, za tym musi też iść jakość, bo można coś przereklamować, a też takie są sytuacje, że coś może być przereklamowane i na przykład pacjent będzie zawiedzony, a teraz panują, każdy, każdy czyta opinię na Google, jest doktor Google, można wszystko sprawdzić i też można łatwo też przereklamować coś i pójść w drugą stronę. Co mnie na przykład zaskakuje, to wiele gabinetów nie dba o opinię w Google, a pacjenci czy w ogóle ludzie, tak wiemy, jakie mamy zachowania. Szukamy hotelu, to co robimy? Patrzymy na opinię. Szukamy restauracji, patrzymy na opinię. Ja na przykład do miejsca, które ma poniżej cztery zero nie idę, chyba że nie mam wyjścia. Ze wszystkim. I teraz jeżeli dentyści, a są na przykład też gwiazdy stomatologii polskiej, którzy zauważyłem, którzy, którzy robią szkolenia, ale nie dbają na przykład o opinię. No bo przyjdzie jeden pacjent, drugi pacjent, coś mu się nie podobało, może źle zrozumiał e, e, procedurę i wystawił jakąś na przykład negatywną opinię i to na przykład pokazuje, że i ciągnie na przykład wszystkie opinie w Google w dół A, a ten gabinet, dany dentysta miałby też sposobność mieć wiele pozytywnych opinii. Zamiast to zbalansować, dodawać, dbać o to, pytać się pacjentów, oni tego nie robią.
No dobrze, ale teraz y, jestem lekarzem dentystą, ale nieważne czy małym, czy dużym, to nie jest istotne. Mam pełen grafik, robię dobrze, moi pacjenci do mnie wracają. Czy ja tej otoczki, o której wspomniałeś, w ogóle potrzebuję w dzisiejszych czasach?
I to, to jest dobre pytanie, bo ja to często słyszę, że ja jestem zabukowany na dwa trzy miesiące do przodu, ja nie potrzebuję.
Twoje zdanie.
Okej, jeżeli na przykład to jest jednoosobowy gabinet, jednofotelowy, to może nie ma jakiegoś tam większego sensu, ale pomyśl sobie, że są dwa fotele, trzy fotele, są jeszcze inni dentyści. Ty jesteś, e, za, masz rezerwację, masz, masz bookingi na dwa trzy miesiące do przodu, ale co, co, co inni dentyści? Co będzie, jak, jak ty wyjedziesz? A może będziesz chciał praktykę swoją sprzedać? Wiesz, te, trzeba myśleć o tym. Trzeba też na przykład, e, cały ten marketing nakręca też usługi na przykład do higienistki, e, po, można jakieś tam inne usługi też e, wypromować. Coraz na przykład duże miasta ma, mają na przykład większy problem, bo, bo jest duże skupisko gabinetów, na przykład jak Warszawa, czy na przykład Szczecin, gdzie, gdzie jest jeden obok drugiego praktycznie. I teraz, gdzie ten pacjent ma trafić? E, I trzeba to pokazać. Nawet jak jesteś za, za, zabukowany na kilka miesięcy, to e, ja uważam, że to też miałem taką opinię, też z moim przyjacielem dentystą rozmawiałem, że to też nie jest tak do końca dobre, bo to oznacza, że czasami, nie zawsze, nie? Bo to, to nie ma, nie ma reguły w stu procentach, że albo jesteś uważany przez pacjentów tani, a dobry, albo masz może za niskie ceny. I, i może jakbyś podwyższył ceny, pracował mniej, e, miał, miał mniejszą liczbę pacjentów, ale suma jest taka sama zarobkowa, miałbyś więcej czasu, żeby spędzić na przykład na zarządzaniu, może mógłbyś zacząć robić marketing, wiesz, mógłbyś sobie wyjechać, szkolić się, dać jakąś, wiesz, swoją, coś, coś, coś dać znowu coś swoim pacjentom, żeby mieć jak może nawet pasję, bo jak, bo wiesz, no trzeba o to dbać, bo, bo są też potem młodsi dentyści, chcą, chcą na przykład pracować, no to otoczkę budujesz, pokazać trzeba.
No tak, ale tutaj ja specjalnie postawiłem to pytanie z naciskiem na zadowolenie tego lekarza, tak? Że on jest zadowolony z tej sytuacji. Ty prawdopodobnie mówisz o takiej potrzebie dywersyfikacji, cały czas rozwoju, o tym, żeby wyciskać z gabinetu e, maksimum albo jeszcze nawet więcej niż sto procent oczywiście w cudzysłowie, tak?
Tak.
Natomiast rozumiem, że no, mogą być lekarze dentyści, którzy świetnie wykonują swoją pracę, którzy są zadowoleni z tego wypełnionego grafiku i tego, że wracają do domu, o której wracają, mają czas lub go nie mają i tego marketingu mogą nie potrzebować.
Tak.
Natomiast powiedziałeś o, chciałbym ewentualnie tutaj nam jeszcze zidentyfikować najczęstsze błędy. Mówiłeś o tym, że ci, którzy próbują tego marketingu, nie dbają o opinię, na przykład te w internecie. Jakie jeszcze takie błędy podstawowe lub bardziej zaawansowane ty diagnozujesz?
Wiesz co, to, to następne dobre pytanie, bo To mnie zaskakuje. Pandemia się zaczęła w dwa tysiące dwudziestym. Wchodzisz na, na Facebooka, na, nie, na niektóre strony gabinetów i widzisz na przykład pierwsza, ostatni wpis, który zrobili, to początek pandemii, że nasz gabinet będzie zamknięty, czy tam zamykamy. I, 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 i proszę sprawdzić, wejdźcie sobie na przykład w, na Facebooku, wpiszcie dentysta tam z jakiegoś miasta, wyjdzie nam wam ileś linków do tych profili, do gabinetów, przejrzyjcie sobie, bo ja, ja naprawdę jestem zaskoczony, że nie są prowadzone wpisy. Niektóre, niektóre e, gabinety, na przykład ostatni wpis dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące osiemnasty, albo na przykład nieregularność, bo na przykład e, dużym problemem jest to, że nie ma osoby, jak, za, jak się zatrudnia, nie ma na przykład kogoś na recepcji, recepcjonistki, która e, by wzięła telefon, porobiła zdjęcia i były, byłaby już historia, bo każdy gabinet ma historię od rana do wieczora, ma ty, ileś na przykład osiem godzin historii, którą może pokazać, co się, co się dzieje, żeby, bo po co jest też marketing? Pacjenci boją się iść do dentysty. Jest strach, jest w głowie, większość. Jak powiedzmy taka, powiedzmy, nie że dentofobię ma każdy, ale ma część, są pacjenci, którzy ogólnie wszyscy się boją.
Tak.
Ale teraz, żeby pokazać, że my jesteśmy fajnymi dentystami, przyjemnymi, nie, że, że fajnie się z nami czas spędzi, przyjemnie, no to po to się pokazuje, coś tam się dzieje, nie tylko mówienie na przykład, o to jest właśnie też następny błąd taki, że niektóre praktyki pokazują tylko swoje procedury. Czyli na przykład jak implanty, jak się, jak coś tam powstaje, takie bla, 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 co wszystko jest w Google. Ale można to mówić o tym, o przypadkach, wziąć pacjenta na przykład, który jest, nas, nas lubi, się zgodzi na to, żeby ten pacjent powiedział, jakie były jego odczucia na temat, dlaczego tam doktor Kowalski e, zrobił to i, i jak to zmieniło jego życie. No takie rzeczy pokazać, bo no naprawdę, to dentysta jest też psychologiem.
Gdzie kończy się dobry marketing stomatologiczny, a zaczyna kicz?
E, to już jest to, to jak ze wszystkim, to tak jak, jak z, z, z ubraniem, e, z jedzeniem gdzieś, e, z zachowaniem, to no, trzeba to wyczuć. Po prostu ja uważam, że nie można być takim nachalnym, że kup, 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 bo wiele, to co widać teraz też w wielu e, gabinetach, że na przykład zlecają robienie marketingu stomatologicznego firmom zewnętrznym, co nie jest złe, ale zlecają komuś i te osoby puszczą, puszczają takie wpisy typowo sprzedażowe, czyli na przykład nasza usługa, numer telefonu, umów się na wizytę. Czyli taka stricte reklama, nie ma czegoś takiego, że jakiejś wartości mówienia o czymś.
To chyba tak naprawdę jest zakazane według polskich przepisów.
Tak, znaczy prowadzenie marketingu w Polsce jest utrudnione, aczkolwiek trzeba balansować na granicy I trzeba, ja, ja uważam, że nie ma co się zatrzymywać. Jeżeli ktoś na to zwróci uwagę, trzeba wtedy zmodyfikować swoją strategię. Ja nie, ma, nie namawiam nikogo do, do łamania prawa, ale oczywiście trzeba też funkcjonować. I, i widać, że wielu dentystów jest na Instagramie, na Facebooku e, i trzeba to robić, trzeba docierać też e, do ludzi nawet z informacją, uczyć ich czegoś, dać coś o siebie i wtedy ktoś przyjdzie sam, a nie tylko na przykład kup, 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 kup.
Mamy dentystów, celebrytów?
E, no mamy. Oczywiście każdy, każdy wie w Polsce, kto jest największym dentystą, celebrytą e, w Polsce. Oczywiście tam nie będę wymieniał e, nazwiska. E, pewnie domyślałem się, o kim mówim, mówię. E, ale jest, jest, jest tam, pojawiają się coraz bardziej. Może nie jest to tak bardzo wypromowane jak na przykład w U S A, gdzie są e, nazwiska w stylu Bill Dorfman albo doktor Apa na przykład, którzy, którzy z całego świata dentyści ich obserwują na przykład, zwłaszcza doktora A P. To jest też taki profil, do, wzór, jak pokazywać niektóre prace. E, ale to środowisko pewnie gdzieś jakoś się, wy, wy, to się na pewno gdzieś tam wy, wyłoni coraz bardziej. Niektóre tam kliniki w Polsce gdzieś tam kreują, aczkolwiek w Polsce też dentyści mają jakby, nie wszyscy lubią się tak jakby pokazywać. Może jeszcze nie ma, nie, jeszcze może tak Polska do tego nie dorosła w pewnym, w pewnym sensie, ale coraz bardziej to już tak się po, pokazuje, bo inni pacjenci wtedy też e, przychodzą, inny typ.
No tak. No, może, może wzorem mediów, które bardzo mocno się stabloidyzowały, również ten przekaz przez pacjentów jest oczekiwany taki sam, co oczywiście mnie smuci, ale być może tak, tak, tak wygląda rzeczywistość.
Tak, tak. Jeszcze nie widziałem żadnego dentysty na, na pudelku, jest, jest, jest taki serwis, jeszcze jest drugi e, też, który gdzieś tam ploteczki, e, ale podejrzewam, że w pewnym momencie ktoś, ktoś tam trafi. Pewnie. Jeżeli będzie miał odwagę, żeby to zrobić, bo, bo jednak e, e, część, znaczy w ogóle środowisko medyczne ma, boi się opinii innych lekarzy i na przykład to powstrzymuje. Dla przykładu dam coś takiego. siedem lat temu czy osiem lat temu śmiali się na przykład e, e, z tego, co ja robiłem z niektórymi dentystami, śmiali się z tych dentystów, że im nie wypada, bo na przykład bardzo promowałem, byłem związany z, z dentystą, e, z doktorem Sebastianem, który śpiewa. I na przykład dużo filmowaliśmy tych różnych rzeczy, pokazywaliśmy, jak gra na przykład na, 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 na fortepianie gdzieś. I część dentystów się śmiała, że jemu to nie wypada, że on jest lekarzem. Siedem lat później, czyli na przykład teraz popatrzymy sobie na, na co się dzieje, i już jest inaczej, już wszystko jest okej, już można być na Instagramie, już można tańczyć, już można się wygłupiać, tak? Czyli wtedy nie było okej, Ale teraz już jest okej, prawda? Jak się, to, to widać, jak to się wszystko zmienia w środowisku.
Marketing stomatologiczny to bez wątpienia temat rzeka. Gdybyście Państwo chcieli go zgłębić, to Michael Strachanowski jest tutaj na C E D E. Będzie do jutra, do końca dnia.
Tak, jestem na C E D.
Będzie, będzie na C E D. Zapraszamy tutaj na spotkanie. Warto postawić sobie pytanie, czy potrzebuję takiego marketingu, a później poszukać kogoś, kto może w tym pomóc. Jesteśmy dla Państwa w Łodzi dzisiaj do godziny osiemnastej, jutro od dziesiątej do szesnastej. Serdecznie zapraszam, dziękuję za, za to spotkanie.
Bardzo dziękuję i zapraszam na C E D.